Co robić, a czego nie robić przed półmaratonem warszawskim? Zapytałem legendę biegania Jerzego Skarżyńskiego.
Miesiące przygotowań mogą zniweczyć jakieś, można powiedzieć, głupie błędy, które popełniają zawodnicy właśnie na, na ostatnie godziny przed startem. No przede wszystkim, przede wszystkim nie wolno, nie wolno teraz przed, przed zawodami, w dzień przed zawodami jeść owoców egzotycznych, winogrona, różnego rodzaju mango, kiwi, które mogą zaburzyć jutro funkcjonowanie prawidłowe w jelitach i to jest na pewno niewskazane. Na pewno nie wolno za dużo chodzić, po, zwiedzać Warszawę. Warszawa jest interesująca i każdy miałby ochotę dużo zobaczyć, ale trzeba ograniczyć się jednak, skoncentrować się na tym, że jutro są zawody i one po to przyjechaliśmy do, do Warszawy, żebyśmy wystartowali i uzyskali jak najlepszy wynik. Na pewno warto się zrelaksować spokojnym obiadem węglowodanowym. Zaleca się obiad węglowodanowy, czyli jakiś makaronowy, po to, żebyśmy mieli energię na jutro na trasie. Zaleca się zrobić rozruch, nie za długi, ale taki rozruch, który pobudzi zarówno mięśnie, typu pięć sześć kilometrów truchciku, porozciągać się, pięć sześć łagodnych przebieżek, delikatnych, wrócić do hotelu, wrócić do, do, do miejsca zamieszkania, rozluźnić się i skupić się na tym, co nas czeka jutro, bo często nie doceniamy tego, jak ważnym elementem naszego wyniku jutro będzie nasze nastawienie psychiczne. Wierzyć w siebie, skoncentrować się na tym, jutro rozgrzewka przed startem, koncentracja przed, przed ruszeniem, hamulec na pierwszych kilometrach, żebyśmy nie spalili biegu zbyt szybkim tempem na, na pierwszych kilometrach i będzie dobrze. Życzę rekordów życiowych.